Rząd Izraela zatwierdził plan prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa dotyczący zawieszenia broni w Strefie Gazy wraz z uwolnieniem pozostałych zakładników. Premier Benjamin Netanyahu ogłosił tę informację w piątek rano po spotkaniu ze swoim gabinetem, a także wysłannikiem Stanów Zjednoczonych Steve'em Witkoffem i Jaredem Kushnerem.
We fought during these two years to uh, achieve our war aims, and a central one of these war aims is to return the hostages, all of the hostages, the living and the dead. And we're about to achieve that goal. We couldn't have achieved it without the extraordinary help of President Trump and his team, Steve Witkoff and Jared Kushner.
Here we are today because Hamas had to, they, they had to do this deal. The pressure was on them, they were backed up, and you've got the bigger army, you were making inroads, and that's what led to this deal.
Hamas wyszczególnił, że pierwsza faza planu Trumpa obejmowałaby natychmiastowe zaprzestanie działań wojennych oraz uwolnienie palestyńskich więźniów przetrzymywanych w Izraelu.
وإننا نعلن اليوم التوصل لاتفاق لإنهاء الحرب والعدوان على شعبنا والبدء بتنفيذ وقف دائم لإطلاق النار وانسحاب قوات الاحتلال ودخول المساعدات وفتح معبر رفح في الاتجاهين وتبادل الأسرى.
Ogłoszenie Hamasu spotkało się z powszechną radością w całej Strefie Gazy, której mieszkańcy po dwóch latach intensywnych bombardowań widzą teraz ulgę na horyzoncie. Hamas podzielił się również informacją, że uzyskał niezbędne gwarancje od Waszyngtonu i mediatorów, że wojna w enklawie całkowicie się zakończy.